10. Osuwisko terenu w Shenzhen. Chiny, 15 grudnia 2016. Osunięcie się ziemi i gruzu budowlanego było spowodowane zaniedbaniem i niewłaściwym składowaniem odpadów na ogromnym wysypisku, podsumował rząd chiński po siedmiomiesięcznym dochodzeniu. Olbrzymia fala ziemi z osuwiska pochłonęła 33 budynki, w tym mieszkania, domy robotnicze i fabryki. Przed katastrofą było wiele ostrzeżeń, w tym od kierowców ciężarówek, którzy wyrzucali gruz, że miejsce było niestabilne, zanim ogromna kupa śmieci runęła podczas ulewnych deszczy, pochłaniając domy i fabryki. Dochodzenie wykluczyło czynniki geologiczne i pogodowe. Zamiast tego obwiniło o niewystarczający nadzór i zaniedbania władze miejskie i Agencję Bezpieczeństwa Przemysłowego. Katastrofa wysypiskowa wytrąciła z równowagi mieszkańców dużych chińskich miast, ponieważ Shenzhen, niegdyś wioska rybacka, stała się wielką metropolią, gdy Chiny przeszły w kierunku gospodarki rynkowej. Shenzhen było zarządzane przez doświadczonych menedżerów rządowych, którzy chcieli wyprzedzić Hongkong. 9. Powódź błotna w Sidoarjo. Sidoarjo, Jawa. Mieści się tam ogromny wulkan błotny powstały w wyniku działalności człowieka. W tym miejscu w 2006 roku doszło do ogromnej powodzi błotnej, w której poszkodowanych zostało wiele osób. Błoto pochłonęło wioski, fabryki, sklepy, a nawet główną autostradę. Obszar mniej więcej równy 650 boiskom piłkarskim jest obecnie zakopany pod 40 metrami szlamu. Dziesiątki tysięcy litrów błota wyciekają do dzisiaj codziennie do pobliskich rzek, a liczne badania naukowe wykryły wysoki poziom metali ciężkich na tym obszarze. Do całej katastrofy doszło prawdopodobnie z winy firmy naftowo-gazowej, która przeprowadzała odwierty w tym rejonie. 2 dni wcześniej, 260 km dalej, doszło do trzęsienia ziemi, które zostało zignorowane, a odwierty nie zostały zatrzymane. W efekcie z podziemi zaczęły wypływać tysiące ton błota, które pochłonęło wszystko na swojej drodze. Powódź błotna to zjawisko hydrologiczne oznaczające zalew terenu płynną masą. 8. F5 w skali Fujity. Skala Fujity to skala oceniająca poziom intensywności tornad na podstawie zniszczeń. Opracował ją w 1971 roku Tetsuya Ted Fujita z Uniwersytetu w Chicago. Charakteryzuje się on nieprawdopodobnymi zniszczeniami. Budynki o silnych szkieletach zostają podniesione z fundamentów i przeniesione na znaczne odległości. Samochody bezwładnie przenoszone są przez wiatr niczym pociski. Drzewa zostają powyrywane, a wytrzymałe stalowo-żelbetowe konstrukcje zostają dotkliwie zniszczone. Tornada należą do najbardziej gwałtownych znanych zjawisk meteorologicznych. Każdego roku na całym świecie odnotowuje się ponad 2000 tornad, z których zdecydowana większość występuje w Stanach Zjednoczonych i Europie. W USA w okresie od 1950 roku do 31 stycznia 2007 W sumie 50 tornad zostało oficjalnie sklasyfikowanych jako F5. Od 1950 roku Kanada miała jedno tornado oficjalnie ocenione jako F5. Poza Stanami Zjednoczonymi i Kanadą 7 tornad miało klasyfikację F5, po dwa we Francji, Niemczech i Włoszech oraz jedno w Rosji. Skala klasyfikuje tornada od F0 do F5, przy czym F0 jest oczywiście najmniej intensywne, a F5 oczywiście najbardziej intensywne. Oszacowano, że tornada F5 miały maksymalne wiatry wiejące z prędkością pomiędzy 420 a 512 km na godzinę. W ciągu ostatnich 30 lat odnotowano 6 tornad z wiatrem szybszym niż 420 km na godzinę. Wszystkie miały miejsce w Stanach Zjednoczonych. Najwyższa zarejestrowana prędkość tornada do przodu wynosiła 117 km na godzinę. 7. 9 w skali Richtera. Skala Richtera jest to skala logarytmiczna określająca wielkość trzęsienia ziemi na podstawie amplitudy drgań wstrząsów sejsmicznych, wprowadzona w 1935 roku przez amerykańskich geofizyków. Początkowo zdefiniowana była tylko dla lokalnych trzęsień ziemi w Kalifornii. Później definicję skali kilkakrotnie rozszerzono. Każdy kolejny stopień w skali oznacza dziesięciokrotnie większą poziomą amplitudę drgań oraz około 32-krotnie większą energię wyzwoloną. Skala kończy się na numerze 9, oznacza on trzęsienie, które może zburzyć wszystkie miasta na terenie większym niż kilkanaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Od 1700 roku na świecie odnotowano 7 trzęsień ziemi o mocy 9 w skali Richtera lub więcej. Najsilniejsze miało 9,5 stopnia i miało miejsce w południowym Chile 22 maja 1960 roku. Drobne trzęsienia ziemi występują każdego dnia i godziny. Z drugiej strony wielkie trzęsienia ziemi występują średnio raz w roku. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Tohoku w Japonii wykazały, że trzęsienie ziemi o sile 10 byłoby teoretycznie możliwe, jeśli połączenie 3000 km uskoków od rowu japońskiego do rowu Kuryl-Kamczatka pękłoby i przesunęło się o 60 metrów. Takie trzęsienie ziemi spowodowałoby ruchy ziemi nawet przez godzinę i powodowałoby tsunami przez kilka dni, a gdyby doszło do tego rodzaju trzęsienia, prawdopodobnie byłoby to zdarzenie 1 na 10 tysięcy lat. 6. Spadające głazy. Mówimy tutaj o przypadkach osuwania się mas skalnych ze zboczy. Takie przypadki często zdarzają się przy drogach, ponieważ wybudowanie jezdni wiąże się z dużą ingerencją w górskie zbocze. Droga musi przebiegać w sposób jak najmniej zróżnicowany pod względem wysokości, dlatego wymaga to często intensywnego wybrania materiału skalnego, aby stworzyć miejsce na jezdnię.
Czynniki atmosferyczne powodują w ciągu lat osłabienie tego zbocza, które zaczyna się osuwać. Jest kilka sposobów na walkę z tym zjawiskiem, m.in. zakładanie siatek drucianych, budowanie murów oporowych czy gwoździowanie gleby. W maju 2019 roku doszło w Stanach Zjednoczonych do jednego z największych osunięć skalnych przy drodze w historii. Para masywnych głazów stoczyła się ze zbocza góry Colorado i uderzyła w autostradę Colorado Highway 145, niszcząc jezdnię i pozostawiając po drugiej stronie jezdni skałę wielkości domu, którą trzeba było roztrzaskać na kawałki, aby ją usunąć, poinformowali urzędnicy transportu stanowego. Zdjęcie opublikowane przez miasto Ouray przedstawiło osobę pozującą przy jednym z głazów, który był wielkości dwupiętrowego domu. Drugi głaz wyrzeźbił 2,5-metrowy rów przechodzący przez jezdnię. Głazy i mniejsze skały spadają na górskie drogi stosunkowo często, szczególnie wiosną, po tym jak powtarzające się topnienie i zamarzanie śniegu i lodu tworzy nowe szczeliny na zboczach gór. 5. Powódź błyskawiczna. Jest to rodzaj powodzi związanej szybkim zalaniem nisko położonych obszarów przez zwiększone opady deszczu spowodowane zazwyczaj przez burzę lub kilka burz. Powódź błyskawiczna najczęściej pojawia się na normalnie suchych obszarach, ponad którymi przeszły burze z opadem atmosferycznym. Może się pojawić gdziekolwiek w dół od miejsca opadu, nawet dziesiątki kilometrów od niego. Podczas zwykłej burzy ulewny deszcz pada przez około 15 minut, a suma opadów nie przekracza 10 litrów na metr kwadratowy. Jednak gdy burza jest stacjonarna lub komórki opadowe przechodzą bez przerwy, suma opadów może przekroczyć nawet 100 litrów na metr kwadratowy w ciągu jednej godziny. Błyskawiczne powodzie wywołują poważne skutki zarówno w środowisku zabudowanym, jak i naturalnym. Zwłaszcza na obszarach miejskich skutki gwałtownych powodzi mogą być katastrofalne i wykazywać ogromną różnorodność. Również działalność człowieka może powodować gwałtowne powodzie. Kiedy tamy zawodzą, duża ilość wody może zostać uwolniona i zniszczyć wszystko na swojej drodze. W 2020 roku zaproponowano skalę intensywności oddziaływań powodzi błyskawicznych. Zapewni ona spójny przegląd skutków gwałtownej powodzi poprzez klasyfikację rodzajów i dotkliwości oddziaływań oraz mapowanie ich zasięgu przestrzennego. 4. 12 w skali Beauforta. Skalę opracował w 1806 roku Francis Beaufort, irlandzki hydrograf, oficer floty brytyjskiej. Początkowo nie określała ona prędkości wiatru, lecz wymieniała ilościowe cechy od 0 do 12, określające sposób, w jaki powinny pływać żaglowce, od wystarczającego, aby mieć sterowność, do takiego, przy którym żadne płótna żaglowe nie wytrzymują. Została zaadaptowana do użytku na lądzie w latach 50. XIX wieku. Jej wartości posłużyły do cechowania liczby obrotów wiatromierza.
W 1853 roku na pierwszej międzynarodowej konferencji meteorologicznej w Brukseli przyjęto ogólnie obowiązującą skalę Beauforta. W 1916 roku w celu uwzględnienia wzrostu mocy parowej zmieniono opisy dotyczące zachowania morza, a nie żagli i rozszerzono je na obserwacje lądowe. Obecnie meteorolodzy zazwyczaj wyrażają prędkość wiatru w kilometrach na godzinę lub milach na godzinę, ale terminologia w skali Beauforta jest nadal używana w prognozach pogody dla żeglugi i ostrzeżeniach pogodowych przekazywanych społeczeństwu. Najwyższy 12 stopień skali odpowiada warunkom atmosferycznym równoważnym z huraganem. Morze jest całkowicie białe i silnie spienione, widoczność bardzo poważnie ograniczona, powietrze wypełnione kroplami wody, a wiatr osiąga prędkość ponad 100 km na godzinę. Skala Beauforta nie jest skalą dokładną ani w pełni obiektywną. Opiera się na wizualnej i subiektywnej obserwacji statku i morza. 3. Lawina piroklastyczna. Jest to częste zjawisko towarzyszące erupcjom wulkanicznym. To mieszanina gorących gazów wulkanicznych i materiału piroklastycznego, czyli popiołów i okruchów skalnych, które przemieszczają się z dużą prędkością nawet do 150 km na godzinę w dół stoku wulkanu. Ze względu na prędkość i wysokie temperatury lawiny piroklastyczne przynoszą ogromne zniszczenia na terenie spływu. Taka właśnie lawina powstała po wybuchu Wezuwiusza 24 sierpnia 1979 roku, zniszczyła miasta Pompeje, Herkulanum, Stabie i Oplontis. Obecność lawiny waha się od kilkuset metrów sześciennych do ponad 1000 kilometrów sześciennych. Większe lawiny mogą podróżować przez setki kilometrów, chociaż żadna na taką skalę nie występowała od kilku tysięcy lat. Energia kinetyczna takiej poruszającej się masy karczuje drzewa i budynki na swojej drodze. Gorące gazy i duża prędkość sprawiają, że lawiny takie są szczególnie niebezpieczne. Lawiny piroklastyczne zwykle składają się z dwóch części. Strumień podstawowy przylega do ziemi i zawiera większe głazy i fragmenty skał, podczas gdy nad nimi unosi się ekstremalnie gorący popiół. Lawiny piroklastyczne powstają na różne sposoby. Częstą przyczyną jest to, że słup lawy, popiołu i gazów wyrzucanych z wulkanu podczas erupcji traci swój pęd w górę i spada z powrotem na ziemię. Inną przyczyną jest fakt, że materiał wulkaniczny wyrzucony podczas erupcji natychmiast zaczyna przemieszczać się w dół po bokach wulkanu. Jedna z największych lawin piroklastycznych zeszła 18 maja 1980 roku podczas wybuchu Mount St. Helens, czynnego wulkanu w stanie Waszyngton w Stanach Zjednoczonych, 154 km na południe od Seattle w Górach Kaskadowych. 2. Lawiny płytowe.
To po prostu znane nam z filmów górskie lawiny, czyli zjawisko gwałtownej utraty stabilności i przemieszczanie się, spadanie, staczanie lub ześlizgiwanie się ze stoku górskiego, mas śniegu, lodu, gruntu, materiału skalnego bądź ich mieszaniny. Między cząstkami materiału leżącego na zboczu lub go budującego oraz między materiałem a podłożem działają siły tarcia oraz siły oddziaływania międzycząsteczkowego, generalnie określane jako kohezja, które równoważą ciężar tego materiału. Jeśli ta równowaga zostanie zachwiana np. przez wzrost masy śniegu wskutek opadów lub zmniejszenia siły tarcia, następuje osuwanie się, spełzywanie lub spływanie materiału ze zbocza. Lawiny płytowe często tworzą się w śniegu, który został osadzony lub ponownie osadzony przez wiatr. Mają charakterystyczny wygląd bloku śniegu wyciętego z otoczenia przez pęknięcie. Samymi elementami lawiny płytowej są pęknięcia korony w górnej części strefy startowej, pęknięcia boków po bokach stref startowych oraz pęknięcie dna. Płyty mogą mieć różną grubość od kilku centymetrów do 3 metrów. Powstanie takiej lawiny wymaga nachylenia dostatecznie małego, aby śnieg mógł się tam gromadzić, ale wystarczająco stromego, aby osunął się na dół. Kąt nachylenia stoku, który może utrzymać śnieg, nazywany kątem spoczynku, zależy od wielu czynników, takich jak forma kryształów pokrywy śnieżnej i zawartość jej wilgoci. Stosowane są środki zapobiegawcze przeciwko lawinom na obszarach, na których stanowią one największe zagrożenie, takich jak ośrodki narciarskie, miejscowości górskie, drogi i linie kolejowe. Istnieje kilka sposobów zapobiegania lawinom. Do kierowania ułożeniem śniegu można wykorzystać pasywne systemy prewencyjne, takie jak płoty przeciwśniegowe i lekkie ściany. Również występowanie drzew znacznie zmniejsza ryzyko powstania lawiny. Drzewa można sadzić na przykład przy budowie ośrodka narciarskiego. Nowoczesna technologia radarowa umożliwia monitorowanie dużych obszarów i lokalizację lawin w każdych warunkach pogodowych, w dzień i w nocy. Złożone systemy alarmowe są w stanie w krótkim czasie wykryć lawiny, aby umożliwić zamknięcie np. drogi lub stoku narciarskiego lub umożliwić ewakuację zagrożonego obszaru. 1. Erupcja limniczna. Zwana również odwróceniem się jeziora. Dwutlenek węgla wydobywa się z dna jeziora. Może także spowodować powstanie na zbiorniku wodnym fali przypominającej tsunami, ponieważ zwiększająca się ilość dwutlenku węgla wypiera wodę. Przypuszcza się, że przyczyną tego zjawiska może być osunięcie się ziemi, aktywność wulkaniczna lub eksplozja. Jeziora, w których taka erupcja występuje, bywają nazywane aktywnymi limnicznie ze względu na w dużej mierze niewidoczny charakter gazu leżącego u podstaw erupcji limnicznych. Trudno jest określić, w jakim stopniu erupcje występowały w przeszłości. W najnowszej historii zjawisko to zaobserwowano dwukrotnie. Pierwsza odnotowana erupcja limniczna miała miejsce w Kamerunie nad jeziorem Monoun w 1984 roku, Druga, dużo groźniejsza, miała miejsce w sąsiednim jeziorze Nyos w 1986. Tym razem uwolniło się ponad 80 milionów metrów sześciennych dwutlenku węgla. Kiedy jezioro zostanie nasycone CO2, jest bardzo niestabilne, ale do wywołania erupcji potrzebny jest wyzwalacz. W przypadku erupcji jeziora Nyos w 1986 roku podejrzewanymi wyzwalaczami były osuwiska, ale potencjalną przyczyną mogą być również erupcje wulkanu, trzęsienia ziemi, a nawet burze z wiatrem i deszczem. Gdy dojdzie do erupcji limnicznej, nad jeziorem tworzy się duża chmura trującego dwutlenku węgla, który rozprzestrzenia się na otaczający region. Ponieważ dwutlenek węgla jest cięższy od powietrza, ma tendencję do opadania na ziemię. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować naszego kanału i odwiedzić nas na Instagramie oraz na Facebooku.